Zwierzę i jego właścicielka spędzili ze sobą prawie 20 lat, byli praktycznie nierozłączni. Niestety pies zaczął podupadać na zdrowiu. Gdy rozżalona dziewczyna zaczęła płakać nad jego losem, jej pupil zrobił niezwykłą rzecz. Zwierzę było najlepszym przyjacielem dziewczyny, poprawiało jej humor nawet w najtrudniejszych okresach jej życia. Mya Monay Davis i jej pies Simba tworzyli zgrany duet od 19 lat. Niestety wraz z wiekiem, Simba zaczął podupadać na zdrowiu, jego ciało odmawiało mu posłuszeństwa. Wtedy Mya musiała podjąć dramatyczną decyzję. Zwierzę bardzo cierpiało, stan Simby był już tak zły, że lekarz zalecił dziewczynie uśpienie czworonoga. Chociaż Mya nie chciała, by pies odszedł w taki sposób, pogodziła się z tym, że w końcu będzie musiała to zrobić. Nie chciała, by jej przyjaciel dłużej cierpiał. Było to dla niej bardzo trudne. Był moim przyjacielem, odkąd się poznaliśmy. Wspierał mnie w każdej chwili, to naprawdę wspaniały pies, przyznała Mya i postanowiła, że każdą wolną chwilę spędzi z dobiegającym do kresu swych dni zwierzakiem. Trudny moment. Dziewczynie trudno było patrzeć na Simbę, wiedząc, że za chwilę go z nią nie będzie. Gdy na niego patrzyła, często nie mogła zapanować nad emocjami. Gdy pewnego dnia opowiadała mu o ich nieuniknionym rozstaniu, wybuchnęła przy nim płaczem. Wtedy Simba zrobił niesamowitą rzecz, którą Mya nie zapomni do końca życia. Przygotowywałam się do utraty mojego najlepszego przyjaciela. Leżałam na podłodze razem z nim i mówiłam mu, że czasem po prostu trzeba pozwolić komuś odejść. Weterynarz zalecał mi uśpić Simbę, ale ja nie chciałam, aby odszedł w taki sposób.
Kiedy powiedziałam Simbie, że jakoś sobie poradzę, rozpłakałam się. Mój piesek zrobił wtedy coś, czego nigdy nie zapomnę. Zaczął wycierać moje łzy, jakby chciał mi dać do zrozumienia, że wszystko będzie w porządku, tak ten moment wspomina kobieta. 2. Drogocenna pamiątka. Całe zdarzenie dziewczyna zarejestrowała na swoim telefonie, co okazało się być bezcenną pamiątką. Nagranie wrzuciła do internetu, by podzielić się z innymi swoją historią. Od tego wydarzenia zdrowie psa zaczęło się nieco poprawiać, co właścicielka odczytała jako znak tego, że jeszcze nie nadeszła jego pora. Mya nie ma jednak złudzeń, że dni Simby są policzone, dlatego cieszy się każdym spędzonym z nim dniem. Kochamy zwierzaki.